Cześć, witam wszystkich pasjonatów, miłośników i fanatyków inżynierii kolejowej. Dzisiaj trochę więcej o tym, jakie siły, jakie przyspieszenia działają na pojazd kolejowy poruszający się po łuku. No i opowiem też o pewnym równaniu, które myślę, że każdy, kto się interesuje koleją, powinien znać. Tak się składa, że mam już narysowany symbolicznie pojazd kolejowy, który jest na szynach. Szyny, jedna z szyn jest podniesiona o pewną wartość i szyny są w rozstawie S. S mierzone pomiędzy osiami szyn. W moim przypadku chciałbym, żeby ta przechyłka, która została dobrana, równa się przechyłce równoważącej siły odśrodkowe, czyli cant equilibrium. I w ogólności to jest cant equilibrium, czyli przechyłka równoważąca, równa się przechyłce dobranej plus niedobór przechyłki. No w moim przypadku przechyłka dobrana i przechyłka równoważąca będzie taka sama, czyli nie będzie do, niedoboru przechyłki. <clears throat> W takim razie, jeśli tak, takie są założenia, że przechyłka toru jest przechyłką równoważącą, to oznacza to, że wypadkowa sił działających na pojazd, wypadkowa W, będzie prosto, działała prostopadle do powierzchni szyn. Jeśli tak, to zastanówmy się, jakie siły działają na, na pojazd i skąd ta wypadkowa się bierze. Szyny dzia- siły działające na, na pojazd są w zasadzie dwie. Jest to siła ciężkości, masa razy przyspieszenie i siła odśrodkowa. A, i ta y, siła ciężkości działa zawsze pionowo i siła odśrodkowa, która zawsze działa y, równolegle do powierzchni szyn. I ta siła odśrodkowa wynosi y, M V kwadrat przez R, czyli masa y, razy prędkość do kwadratu przez promień łuku. <clears throat> W, w takim razie narysujmy to jeszcze z wypadkową. W takim razie mamy, mamy taki układ, <clears throat> taki układ sił, gdzie możemy masy się pozbyć i nie będziemy mieć już sił, tylko będziemy operować przyspieszeniami. Jest to wygodniejsze. I można zauważyć, że kąt, który tworzy się pomiędzy siłą czy y, przyspieszeniem ziemskim a wypadkowym przyspieszeniem, kąt alfa, to jest ten sam kąt, który jest pomiędzy dobraną przechyłką i, i rozstawem szyn. W takim razie możemy zauważyć, że Kant equilibrium, czyli przechyłka równoważąca do przeciwprostokątnej, do rozstawu szyn, równa się yy, v kwadrat przez r. Tutaj już yy, możemy się pozbyć tych mas. Pozbędźmy się tych mas jeszcze szybko najpierw. Czyli przechyłka równoważąca do S, do rozstawu szyn, równa się jak v kwadrat przez R, przyspieszenie odśrodkowe, do przeciwprostokątnej, to jest tutaj do przyspieszenia ziemskiego. <clears throat> Przerzucając S na drugą stronę, będziemy mieć następujące wyrażenie. Dobrze, tu pozbędę się rozstawu, a S wskoczy mi w to miejsce. Zauważyć trzeba, że S jest stałą um, liczbą, to jest po prostu rozstaw szyn i, i stałą też jest G. To, co się zmienia, co, to, co charakteryzuje łuk, no to prędkość pojazdu i promień. Zobaczmy, jakie, jakie mamy tutaj jednostki. Po lewej stronie mamy przechyłkę, która będzie w milimetrach, a po prawej stronie mamy rozstaw szyn, który wprowadzamy w milimetrach, razy prędkość, którą wprowadzamy w kilometrach na godzinę, kilometry na godzinę. Prędkość jest do kwadratu, czyli jeszcze raz musimy ją wziąć, kilometry na godzinę. To wszystko jest podzielone przez promień. Dajmy go do mianownika. Promień, który wprowadzamy w metrach i przyspieszenie ziemskie metry na sekundę kwadrat. Idąc dalej tym tokiem rozumowania, no musimy <clears throat> pozbyć się tych niezgodności jednostek. Co my tu mamy?
Na pewno milimetry z jednej strony i z drugiej strony się skracają. I zajmijmy się już tylko prawą stroną równania. Mamy kilometry na godzinę, kilometry na godzinę, metry i metry na sekundę kwadrat. <clears throat> No to zamieńmy kilometry, zamieńmy kilometry na metry i godziny na sekundy. Czyli prawa strona równa się kilometr to jest tysiąc metrów i przełożę godziny na, do mianownika, czyli mamy tysiąc metrów razy tysiąc metrów, to jest licznik, a w mianowniku mam, przeskoczyły tam godziny, czyli godzinę zamieniam na trzy tysiące sześćset sekund razy trzy tysiące sześćset sekund i razy to, co tam było wcześniej, były metry i podzielone na sekundę kwadrat. Metry na sekundę kwadrat. Wygląda to skomplikowanie, ale teraz będę upraszczał. Czyli, czyli tak. Metr skraca się z metrem. Ten metr też skraca się z metrem. I tu zauważmy, że mamy sekundę razy sekundę podzielone przez sekundę do kwadratu. Czyli sekundy też się skracają, nie mamy żadnych jednostek po prawej stronie i po lewej też już nie, nie mamy żadnej jednostki, czyli wyliczymy ten, um, um, tą liczbę, która stoi przed, um, przed równaniem po prawej stronie. Co tu jeszcze można zrobić? tysiąc, może wezmę inny kolor. <clears throat> tysiąc mogę skrócić z trzy tysiące sześćset. Tu po prostu powstanie wtedy przecinek. I tak samo ten tysiąc z trzy tysiące sześćset tu powstanie przecinek. Czyli ostatecznie, ostatecznie mam równa się. W liczniku nie mam nic, mam jedynkę. No to może nie jest to nic, ale jest, ale jest jeden. Jest. A na dole mam trzy kropka sześć do kwadratu. Czyli mógłbym postarać się napisać ten wzór już teraz bardziej ogólnie.
To weźmy sobie może tą część. Kontrol kopiuj. Czyli przechyłka równoważąca równa się S podzielone przez G i jeszcze oczywiście to trzy kropka sześć do kwadratu. Tak wygląda mianownik. Trochę to, żeby ładniej wyglądało. <clears throat> Teraz w takim razie, no jeszcze nie doszliśmy do tego jedenaście osiem, ale sprawdźmy ten, ile, ile wynosi ten dziwny współczynnik S przez G razy trzy sześć kwadrat. Tak się składa, że zacząłem już to trochę robić w Excelu, więc mamy rozstaw szyn, czyli S. No, przyjmuje się, że to jest tysiąc pięćset milimetrów. Przyspieszenie grawitacyjne dziewięć osiemdziesiąt jeden. No i trzy sześć kwadrat to się równa trzy sześć razy trzy sześć, dwanaście dziewięćdziesiąt sześć. <clears throat> Czyli ta stała równowagi, tak ją nazywam, to jest S podzielone przez G i podzielone przez te trzy sześć kwadrat. No i mamy dokładnie, coś mi się tu stało, no nie, jedenaście siedemdziesiąt dziewięć kropka osiem, czyli można powiedzieć, że to jest jedenaście osiem. I tak to się przyjmuje w Polsce i inne kraje. Jednak nie we wszystkich krajach przyjmuje się jedenaście osiem. Na przykład w U K, w Wielkiej Brytanii przyjmuje się jedenaście osiemdziesiąt dwa, a w Hiszpanii jedenaście osiemdziesiąt pięć. Dlaczego tak się dzieje? No zastanówmy się, czy te wartości są absolutnie dokładne. Z tego, co można wyczytać na, na przykład w Wikipedii, to przyspieszenie ziemskie nie, nie wynosi dziewięć osiemdziesiąt jeden, a bliżej tej wartości dziewięć kropka osiemset siedem. Już ta wartość się zmieniła na jedenaście osiem, ale dalej, dalej nie jest to osiemdziesiąt pięć. Też rozstaw szyn nie jest dokładnie tysiąc pięćset milimetrów, a powiedzmy tysiąc pięćset pięć, tysiąc pięćset sześć, to zależy też od szyn, ale dla szyny o wadze sześćdziesięciu kilogramów około tysiąc pięć, tysiąc pięćset pięć milimetrów, a nawet tysiąc pięćset sześć milimetrów. No i jeśli weźmiemy te dokładne liczby, to otrzymujemy osiem cztery dziewięć, osiem osiem pięć, czyli dokładnie tak jak w Hiszpanii to się przyjmuje. W Wielkiej Brytanii jakie wartości wzięli? No trudno mi powiedzieć. Może tysiąc pięćset trzy milimetry, coś, coś, coś w tym, coś koło tego. Ale uznali, że jeden kropka osiem to jest niedokładna liczba i trzeba wziąć osiem dwa, a w Hiszpanii osiem pięć. Mam nadzieję, że to było logiczne to, co powiedziałem i te obliczenia nie były zbyt chaotycznie zrobione. Reasumując, na pojazd kolejowy, który porusza się po łuku, działają dwie siły, siła ciężkości i siła odśrodkowa. Siła ciężkości zawsze jest pionowo ustawiona, siła odśrodkowa zawsze w płaszczyźnie szyn. Te dwie siły składane i, i przyspieszenia złożone wektorowo dają nam przyspieszenie lub siłę wypadkową. I to, co warto zapamiętać, to że wzór na siłę, wzór na przechyłkę równoważącą tą siłę odśrodkową to dla standardowego rozstawu szyn to jedenaście kropka osiem v kwadrat przez r. I jeśli chcemy wyliczyć taką przechyłkę dla innego rozstawu, to musimy posłużyć się wzorem ogólnym, czyli tym, gdzie nie ma tego jedenaście osiem, a są wartości symboliczne napisane, czyli S rozstaw, tu wstawimy rozstaw, przyspieszenie, no to wedle preferencji dziewięć osiemdziesiąt jeden albo dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć kropka osiemset siedem, jeśli ktoś chce bardziej dokładnie. I to tyle. Trzeba pamiętać, że wstawiamy rozstaw szyn w milimetrach, prędkość w kilometrach na godzinę, a promień łuku w metrach. I w ten sposób otrzymamy przechyłkę wyrażoną w milimetrach. Myślę, że to tyle ode mnie. Nie będę brnął dalej. Kolejne zagadnienia w następnych filmach. Dzięki, pozdrawiam wszystkim, cześć.